Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj jadę nad wodę i dzisiaj będę wędkował z Kubą. Kubę znacie już z innych naszych produkcji, gdzie też z nim wędkowaliśmy. Kuba to jest kanał Łowca 303, więc pewnie co niektórzy bardzo dobrze kojarzą. Oczywiście też zapraszam do subskrypcji kanału Kuby. Jadę do niego na rybki. Będziemy próbować łowić okonie, szczupaki. Co tam połowimy, no to już zobaczycie w materiale. Czy w ogóle coś połowimy? No zobaczymy. Mamy 21 stopni. W nocy popadało. Ja pędzę dalej. Odkładam kamerę, a z wami widzę się już nad wodą wraz z Kubą. Także co, trzymajcie za nas kciuki. Już jestem nad wodą. Przeczesanie. Trochę, żeby wyglądać. Czapki jeszcze nie wziąłem, w samochodzie została. I tak jak obiecałem, zobaczcie, jest ze mną Łowca 303, Kubuś. Kubuś, przywitaj się.
Cześć wszystkim.
I zaproś na swój kanał.
Zapraszam na swój kanał.
Czyli kanał Łowca 303. Dzisiaj z Kubą będziemy łowili, próbowali łowić okonie i szczupaki. A jak się trafią bolenie w przyłowie? No będą bolenie, będą sumy.
Tak, no ja grilla wziąłem w każdym razie.
Wszystko może być. Grilla wziął, czy będą słynne parówki z grilla.
No będą, bo mi najbardziej smakują.
Dobra, my zaczynamy biczować wodę, a was zapraszam do oglądania odcinka.
Dzisiaj będę testował przynęty od Mikado. Nowe, które dopiero będą dostępne w przyszłym sezonie. Bardzo fajne. I zobaczcie, co jeszcze Mikado wypuściło. Też o tym nie wiedzieliście, ja też o tym nie wiedziałem. Sicario w wersji Pike Tail. Ale te roache tak samo, mega, mega kolory, bardzo fajne. Rozmiary też, pewnie rozmiarówka będzie dość, dość ciekawa. No co, nie przedłużając, rzucam w wodę. Zobaczymy, jak to łowi. Dobrze, panowie i panie, MFT Roach wpada za chwilę do wody. Dzisiaj Tatula 103. A do tego, do czego mam przyłączoną tatulę, to jest kijek od Mikado, jerkówka, prototyp. Niebawem pewnie będzie też dostępny w sprzedaży. Jak na razie testujemy, sprawdzamy. Pierwszy rzut. A, już piękna praca tej gumy. Ale o tym specjalny odcinek. Co ty żelastwo będziesz rzucał?
Nie.
Jerka.
No to sweeper.
To jest sweeper od Salma.
Bardzo lubię sami.
No, on po wierzchu bardzo fajnie chodzi. Próbuję tutaj między tymi korzeniami, wiesz, poprowadzić błystkę.
Biały.
Magic Minnow czwórkę od Westina. Zobaczymy. Ale tam są te pniaki rzeczywiście, tu widać się wystają.
Uważaj na te kije, słuchaj, bo to będziemy szli po prostu po
To trzeba je cofnąć, wiesz?
Ja nie wyhamuję.
Dobra, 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 poczekaj. Poczekaj, Kuba, bez stresu. Tak mi się przynajmniej wydaje. No to tutaj branie miałem przy samym tym. No to branie było. Przytrzymała rybka, wiesz? Ładnie. Słuchajcie, pływamy już dobrą godzinkę. Dobrą godzinkę i na razie jeden kontakt z rybą. Nie, ty miałeś dwa razy po jakiejś rybie poszedłeś?
Tak.
A u mnie jeden okoń uderzył, ale spadł. No a teraz małą przerwę mamy. Przyjechaliśmy po zanętę do Kuby taty, do sklepu wędkarskiego w Płońsku.
Tak, zgadza się.
I co będziemy brali? Zanętę.
No chciałeś jakiś spławik.
Na żywca, bo ryby nie biorą, to ja będę próbował drugą słuszną metodę zaraz po trollingu, czyli łowienie na żywca.
No. Tak.
Więc poproszę dwie bombki żywcowe, duże, duże. O, zobaczcie, główki Savage'a na sztuki. Nie no, żywca musisz mi złowić jakąś płotkę. Wiesz, że ja nie łowię białorybu, ale coś byś mi mógł złowić, żebym ja mógł mieć.
Coś wymyślimy.
I zobaczymy. A, co to za kijaszek? Mistral. Mistral, tutaj kijaszek od SG. Możemy wszystko kupić, co potrzeba na szybko. A daleko, ci co są z okolic, to oczywiście serdecznie zapraszamy do sklepu lokalnego, bo lokalnych sprzedawców też wiadomo, trzeba wspierać i wspomagać. Słuchajcie, oprócz sklepu wędkarskiego jest jeszcze piękny sklep z zabawkami, z modelami Brudera. Zobaczcie. Modele Brudera, zobaczcie ile tego jest. Manitou, Klasy, John Deere, Caterpillar, JCB, ładowarki, samochody UPS-u, samochody strażackie. O kurde, no to na grubo. Tutaj 4CX. Masz? <clears throat> Pokaż jakie masz. O, no ty pod ręką leża. No klasyczne korki potrzebuję te na 30 gramów. Bierz te duże.
Tu masz jeszcze jakieś inne i inne.
Nie, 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 nie. Bombki normalne.
Weź jakieś te.
Bombki normalne. 2 razy po 30. Do tego zatyczki potrzebuję, Kubuś. Są.
No muszą być tutaj we wszystkim.
Są. Kotwiczki albo haki.
No to musisz podjąć decyzję. Bo kotwice są tutaj.
Co? To weź mi dwie kotwice, ale duże, Kubuś potrzebuje.
No to masz takie.
Dobra, dwa te. Zbroje już spławiki.
Wybierz sobie, słuchaj.
Pokaż mi, bo tam są...
Te będą chyba największe, tak mi się wydaje.
Tak. Bierz strągiewki i zanętę weź, bo koniecznie musisz zanęcić. I mało tego, oczywiście ja nie mam żadnej wędki do żywcowania. Zrobię to z castingu 1,90 m.
No pewnie, że tak.
Ale będzie grubo, ale będzie grubo. Zaraz płoteczkę postawimy.
Dobra, to jest to.
Kuba, oliwki, ciężarki. 30 to poproszę 25 i 30 przelotowy. Dobra, to spadamy. Widzimy się już za chwilę nad wodą z powrotem. Ty. Kuba już zanętę miesza. To będzie pro. Co? Takiego czegoś na kanale WND się nie spodziewali, na pewno. Na pewno, co? <laughs> Kubuś?
Wiesz, trzeba się rozwijać, tak?
Tak jest, jak nie bierze tak, to trzeba inaczej. Syp okruszki.
Co ty z tymi okruszkami?
Syp okruszki.
Ale ładna karaska chyba, albo leszczyk, krąpik, nie wiem, coś tam wyskoczyło. Cały czas pompuje, gryzie, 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 gryzie. Jest? Jest. Jest, jest żywczyk. Za grzbiet czy za pysk?
Ja to zawsze za grzbiet je brałem.
Coś leży tutaj. Coś siedzi, ale okoń chyba, wiesz? Wydaje mi się, że tak trzepał jak okoń, a teraz tak ciężko mi jest cokolwiek stwierdzić.
Nie, malutki szczupak.
Szczupak. Nawet wymiaru nie ma. Dobra. Poszedł do wody. Pierwsza ryba. Pięknie wypiął. Widziałeś, jak wyskoczył? No, spadła.
Czyli się wzięły i na wieczór uruchomiły.
Spadła. Spadła.
Ale kto umie szczupaka złowić, ten umie, tak?
Zaraz jeszcze może poprawi, wiesz? Chociaż on był dobrze już, tak, on widziałeś, świecą wypiął się, nie?
Zapięty. O, i to chyba ładna rybka.
No nie wiem, nie, to wymiarowa.
No to bierzemy ją.
Tak, ale już mam ją w tym, w żyłce od tego, wiesz? Ale dobra, może zejdzie mi tu.
Żywca.
Tak. No dobra, uważaj. Ale uderzył mi, wiesz co, przy samej łódce, wiesz? Przy samej łódce i też na basa. Patrz, trzecia ryba na tą samą przynętę tak naprawdę.
I patrz.
Ładnie zażarła. Przynęta już jest zniszczona. Oczywiście. O, zobaczcie. Taka rybka. Nie no, 55 centymetrów, co? Więcej nie ma.
Mam miarkę, jak chcesz zmierzyć, to...
Nie, nie. No mamy trzy szczupaki na ten moment, ale ten jeden no nie wyszedł. No niestety, zrobił świecę i się wypiął. Udało się odratować jednak przynętę basa, może nie poklejona, ale jest reanimowana i może coś jeszcze się uda na nią dołowić. No bo po co zmieniać przynętę, jeżeli daje ryby, prawda? Tym bardziej trzy.
No, flauta i duchota straszna. Jakaś rybka też nieduża, bardzo nieduża. Okoń. No jak na okonia to jest duży. Duży okoń? Dobra, puszczamy go. No już, już.
Wiesz co, przepraszam cię. Mógłbyś go wypuścić jeszcze raz, bo akurat zagapiłem się i nagrywałem górę tak. Po prostu.
A, no, dobra.
You should never have to make excuses.
Ładna ryba. Nie, nie ładna. <laughs> Ale ładna, no. Standardowa na ten moment tu.
Tak.
Bierzesz go w podbierak?
Tak.
Ale zgarnął, widzisz. I na błystkę, na mepsa.
Tak.
Pięknie. Pięknie, Kuba. Moje gratulacje. Pięknie. Ładnie.
Zajęło nam to jedyne 6 godzin?
No, tak będzie.
Dobra.
No, normalna rybka. Sportowa. Ładnie, bardzo ładnie.
Dzięki.
No słuchajcie, moi drodzy, kończymy na dzisiaj tą nierówną walkę. Ewidentnie ryba jest nieaktywna, a my jedynie jesteśmy przegrzani przez słońce, którego do dzisiaj może dużo nie było, ale pod koniec dnia odpaliło się słońce, a cały dzień jest parno i duszno, jest za dużo zmian pogody, bo teraz się wypogodziło, wcześniej na zmianę był deszcz, takie mrzawki przechodziły, więc te ciśnienie też pewnie skacze. No i ta ryba no ewidentnie dzisiaj nieaktywna, prawda?
Trafiły się jakieś pojedyncze na jednym wyjściu.
Pojedyncze ryby, no nie takie było oczekiwania, takie założenia, ale i tak nie jest najgorzej. Prawda?
No zdecydowanie tak, no coś złowiliśmy, tak? No może to nie były metrowe szczupaki, ale
Coś złowiliśmy. Ja łowiłem dzisiaj na mniejsze przynęty, ty na większe.
tak, no mniejsze przynęty jednak dały więcej ryb, nie wiem.
I przekonałem się w końcu do koloru czarnego, mojego ulubionego.
To znaczy ja uwielbiam czarny kolor, tak? To no ja nie wyobrażam sobie garderoby w innym kolorze, tak? Ale co do przynęt, no tak miałem mieszane uczucia, ale człowiek uczy się całe życie, także.
Dokładnie. Więc co? Zapraszamy do subskrypcji kanału i WND Fishing, jak i Łowca 303. Wszystkiego dobrego dla Was, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pozdrawiamy.
Ładna ryba.
Wymiar będzie miał.
Ładna ryba.
Słucham, wędkę ci podtrzymać.
Zobacz.
No patrz. Wymiar będzie miał.